Całkiem niedawno, przed wyborami, mówił o tym nawet Rafał Trzaskowski.
Cały świat inwestuje, inwestował w kryptowaluty. Ja uważam, że po prostu no, państwo nie powinno przeszkadzać w tego typu inwestycjach. Coraz więcej inwestuje młodych ludzi. Wiadomo, ci, co zainwestowali dziesięć lat temu, ci to mieli dopiero nosa. Natomiast w tej chwili no, to jest normalny sposób inwestowania.
Osiem z dziesięciu największych banków amerykańskich zaczęły oferować kryptowaluty. Prezydent Stanów Zjednoczonych zaczyna wspierać kryptowaluty. Najważniejsze fundusze inwestycyjne w Stanach Zjednoczonych albo już oferują produkty kryptowalutowe, albo, albo udostępniają je swoim klientom. Stan Teksas zaczął kupować bitcoiny. Czeski Bank Centralny również zapowiedział, że będzie kupował nie tylko bitcoiny, ale i stablecoiny i tokenizowane aktywa. Również kazachstański, kazachski Bank Centralny zapowiedział, że kupi bitcoiny za trzysta milionów dolarów. dziesięć państw na świecie już ma bitcoiny w swoim posiadaniu. Czy oni wszyscy się mylą, a tylko rząd polski ma rację?
Przez rosyjskie pieniądze, przez rosyjską mafię.
Należy włożyć między bajki. Szkoda tylko, że opowiada je premier polskiego rządu. Atak na SIPAK jest strzałem we własne kolano. W wydarzeniu wzięła udział członkini amerykańskiej administracji prezydenta Donalda Trumpa, Kristi Noem, a minister z rządu Tuska Tomasz Siemoniak ochoczo robił sobie z nią zdjęcia. Na konferencji padły kluczowe deklaracje dotyczące bezpieczeństwa i obecności amerykańskich sił w naszym kraju.
If you elected a leader that will work with President Donald J.
Jeśli wybierzecie lidera, który będzie współpracować z Donaldem Trumpem, Trumpem, polski naród będzie miał potężnego sojusznika, który zapewni, że będziecie mogli walczyć z każdym wrogiem, który nie podziela waszych wartości.
Trump, the Polish people will have an ally strong that will ensure that you will be able to fight off enemies that do not share your values. You will have strong borders respected every single day.
Będziecie mogli zapewnić, że wasi obywatele będą szanowani.
You will continue to have a U S presence here.
Będziecie pewni obecności amerykańskiej tutaj.
Zwycięstwo prezydenta Karola Nawrockiego i jego bardzo dobre relacje z prezydentem Stanów Zjednoczonych zaowocowały kolejnymi deklaracjami wzmacniającymi nasze bezpieczeństwo.
We're very happy. If anything, we have, we'll put more there if they want, but uh, they've long wanted to have a larger presence.
Jesteśmy zadowoleni z obecności amerykańskich żołnierzy w Polsce.
We have some countries that have more, not too many, but uh, no, they'll be staying in Poland.
Możemy ich nawet wysłać więcej, jeżeli Polska tego chce. Polska od dawna zabiegała o obecność naszych żołnierzy i oni tam zostaną.
We're very much aligned with Poland.
Jesteśmy na stałe związani z Polską.
Dlatego ataki rządzących na SIPAK, czy tego chcą, czy nie, uderzają w relacje polsko-amerykańskie.
I moim zdaniem te ataki mogą stanowić pewien aspekt związany z uderzeniem obecnej ekipy rządowej w Sojusz Północnoatlantycki, we współpracę polsko-amerykańską, na co wskazuje chociażby kwestia związana z konferencją SIPAK.
Władza, która chce podporządkować sobie wszystkie instytucje, jak widać, nie cofa się przed niczym, by osiągnąć własne cele. Problem w tym, że używanie służb w celu osiągnięcia politycznych korzyści już teraz odbija się na bezpieczeństwie państwa. Funkcjonariusze zamiast rozpracowywać obcą agenturę, muszą zajmować się politycznymi pościgami za politykami PiS.